Minecraft, ale nie mogę zobaczyć ocelota. Okej. Respiliśmy się na takiej kopalni, tam gdzie nie ma żadnego ocelota. Ten challenge jest mój. No dobra. Dobra, może zrobimy taki domek. Dobra, ja nagrywam. Okej. Postawimy tutaj może dwa pochodnie. Zaczniemy może, bo co innego byłoby inaczej. Poza tym nieważne. Dobra. Ej, co? Nie, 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 nie. Co tu robi ocelot? Przez niego przegrałem challenge. Jakim cudem? No nie no.